O Anomaly powiedziano już bardzo dużo, ale nie zaszkodzi powiedzieć ciut więcej. Kilka lat temu, kiedy na rynku pojawił się Call of Chernobyl, ModDB i cała społeczność Stalkera natychmiast go zauważyła. Nikt nie mógł przejść obok niego obojętnie. Oto pojawił się mod, który łączył wszystkie lokacje z trylogii GSC. Nie oferował co prawda pełnoprawnej fabuły, a tylko jej substytut. Twórcy umieścili kilka zadań nawiązujących do fabuły Cienia Czarnobyla. Poza tym, jak to w tego typu piaskownicach, cel musieliśmy ustalić sobie sami. Czy będzie to pomaganie losowo napotkanym stalkerom, a może dotarcie w określone miejsce, zdobycie wielkiego bogactwa? Wszystko było możliwe, ale też dość okrojone. Zew Czarnobyla słusznie został uznany za bazę do tworzenia kolejnych modów, jednak tak się nie stało. To znaczy nie do końca, bo mody takie jak Dead Air, Legend Returns czy Anomaly rozwijają koncepcję stalkerskiego freeplaya, ale nigdy nie stały się niczym więcej niż rozbudowanym sandboxem. Czy to źle? Pewnie, że nie. Ludzie zdają się lubić ten typ zabawy. Nie przeszkadza im również rozbudowywanie moda o kolejne dodatki w celu uprzyjemnienia sobie zabawy. No właśnie, dodatki. Call of Chernobyl był dość skromny pod względem oferowanej zawartości. Dodatki na broń, nowe zadania czy efekty stały się wręcz konieczne do tego, by czerpać z moda jeszcze więcej. Nie inaczej jest Anomaly i choć wersja 1.5.1 oferuje mnóstwo zawartości, nic nie stoi na przeszkodzie, by miała jej jeszcze więcej, prawda? Oto 7 dodatków, które przetestowaliśmy i możemy Wam z czystym sumieniem polecić. Na początek coś obowiązkowego i to nie tylko dla audiofilów rozwodzących się nad jakością kabla za kilkaset złotych. Oto mod, który w kwestii dźwięku towarzyszącego rozgrywce stawia go co najmniej level wyżej. Mowa tutaj przede wszystkim o odgłosach broni, zarówno tej dzierżonej przez naszego protagonistę, jak i postaci niezależne. Zmianom uległy także dźwięki otoczenia. Różnica pomiędzy oryginałem a oferowaną przez moda jakością stereo jest słyszalna na pierwszy rzut ucha? Nie jest to jeszcze szczyt możliwości Anomaly, ale doskonale wykorzystuje jego potencjał. Chyba nie przesadzimy mówiąc, że na ten moment jest to najlepszy mod w swojej kategorii i to nie tylko dla fanów zwiększania imersji.
Autor dodatku nie wybiera się na razie na wakacje. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, a link do JSRS Sound Mod znajdziecie oczywiście w opisie. Było audio, to teraz czas na wideo. Anomaly po uruchomieniu wersji bez dodatków wygląda bardzo dobrze i trudno znaleźć moda, który mógłby z nim pod tym względem konkurować. A co gdyby dało się osiągnąć jeszcze więcej bez ściągania kilku gigabajtów tekstur i trudno konfigurowalnych dodatków? Enhanced Shaders waży niecałe 30 mega, a we wprawnych rękach potrafi zupełnie odmienić oblicze rozgrywki. W tych mniej wprawnych również, ponieważ już domyślne ustawienia znacząco zmieniają doznania wizualne. Co znajdziemy w tym modzie? Przede wszystkim świetnie zaimplementowany PBR, rendering oparty na fizyce. Głównym celem PBR jest naśladowanie światła w sposób wiarygodny, taki, by wszystko wyglądało jak najbardziej realistycznie. Z punktu widzenia twórcy, jak i gracza jest to o tyle ważne, że dzięki tej technice nie potrzebujemy ani konkretnych warunków oświetleniowych, ani tanich sztuczek, by każdy materiał wyglądał dobrze. I to Enhanced Shaders robi naprawdę imponująco. Tym bardziej, że obeszło się bez ingerencji w tekstury czy silnik. To jednak nie wszystko, co mod ma do zaoferowania, bo jest tu jeszcze color grading, czyli po naszemu gradacja kolorystyczna. Nie jest to materiał na temat technicznych aspektów gry, więc skrótowo. Gradacja kolorystyczna to bardzo przydatne narzędzie pozwalające szybko zmienić kolorystykę czy to filmu, czy gier, znacznie zmieniając ich atmosferę. Enhanced Shaders jest o tyle przydatnym modem, że pozwala na dokonywanie naprawdę sporych zmian bez ogromnego obciążenia dla komputera. Obydwa moduły tego moda można zainstalować osobno, a dla posiadaczy słabszych komputerów jest też wersja non-PBR. Jeśli zastanawialiście się, jakiego presetu do Reshade'a użyć w Anomaly, nie używajcie Reshade, używajcie Enhanced Shaders.
Promieniowanie w Stalkerze jest typową przeszkadzajką, sprytnie wplecioną w mechanikę gry. Nie inaczej jest z Anomaly, choć tutaj promieniowanie może przysporzyć nam odrobinę więcej trudności niż w podstawkach. A gdyby tak odrobinę skomplikować ten system, oczywiście bez przesadnej ekstrawagancji i w granicach rozsądku. W realnym świecie wychylenie kozaka nie wystarczyłoby, żeby wyleczyć promieniowanie. W tym addonie również nie wystarczy, bo napromieniowanie jest procesem wymagającym długotrwałego i bardzo kompleksowego leczenia. Niby opiera się głównie na zażywaniu leków, ale po zainstalowaniu tego dodatku promieniowanie wpływa na wiele aspektów rozgrywki, łącznie z ilością kalorii przyswajaną wraz z jedzeniem. To jednak nic, bo zupełnie jak w prawdziwym świecie, strefy promieniowania mogą się teraz przemieszczać razem z wiatrem. Ściślej mówiąc, w jednym z 8 kierunków, w których wiatr akurat wieje, a siła i odległość, na jaką przeniesie się dana strefa, zależy od aktualnej pogody, za wyjątkiem mgły, bo wtedy promieniowanie pozostaje na swoim miejscu. Oprócz zachowania i wpływu na gracza, promieniowanie stało się bardziej, ujmijmy to, przebiegłe. Teraz korzystanie z dozymetru jest obligatoryjne i konieczne, by sprawnie przemieszczać się po strefie wykluczenia. Mamy lepsze dźwięki, grafikę i zabójcze promieniowanie, co jeszcze może się przydać podczas każdego wypadu? Oczywiście, że broń. Boomsticks and Sharpsticks dodaje kilkadziesiąt nowych narzędzi mordu, od noży i toporków, przez automaty, aż do karabinu Gaussa. Nowe modele oraz tekstury są zaskakująco wysokiej jakości, co znacznie zwiększa przyjemność skorzystania z nich. Arsenał jest naprawdę ogromny, a nowe animacje cieszą oko. BAS nie ingeruje w żaden sposób w oryginalny zestaw pukawek z Anomaly, choć w same pliki już tak. Z tego względu łączenie tego addona z innymi może być naprawdę problematyczne. Jeśli koniecznie chcecie zagrać z BAS-em i innymi dodatkami, oglądajcie ten materiał do końca. Skoro nowa broń, to i nowe ręce. Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmiało. Nie sposób wczuć się w klimat rozgrywki, kiedy trzymające jedną z dziesiątek nowych pukawek ręce wyglądają jak Nestor z okna albo Jutaker ze Szczecina.
Oto addon, który likwiduje ten problem, zmieniając modele rąk oraz tekstury naszego protagonisty. Addon zgrabnie łączy różne elementy z innych dodatków. Według autora mniej więcej 80% modeli rąk zostało zmienionych na takie o dużo lepszej jakości. Jeśli korzystacie z BAS-a i chcielibyście wycisnąć z niego więcej, to to jest addon dla Was. Do zestawu nowych animacji i efektów warto rozważyć integrację tego addona. Nie zmienia samej rozgrywki per se, ale dodaje coś bardzo ważnego, jeśli chodzi o wczówkę lub jeśli wolicie imersję, animację korzystania z przedmiotów. Do tej pory zażycie czy wypicie kozaka było sygnalizowane dźwiękiem potwierdzającym użycie. Ten addon dodaje efekty wizualne, które jedni wykorzystują do robienia fajnych screenów, a inni do tego, by anomalia była bardziej wiarygodna. Pomyślcie sami, czy jest coś bardziej klimatycznego niż powrót po ciężkim wypadzie do baru i odpalenie zdobycznej, pogniecionej fajki w otoczeniu innych straceńców pochłoniętych swoimi sprawami? Nie ma. FDDA to nieco ponad 70 mega do ściągnięcia, a daje naprawdę mnóstwo radości. Z oczywistych względów osobom używającym nagminnie F1 podczas grania w Anomaly odradzamy korzystanie z tego dodatku. Nowych animacji nie da się przerwać, a każda zajmuje dobre kilka sekund. Tak między nami, ptaszki ćwierkają, że twórcy Anomaly rozważają integrację tego dodatku z kolejną aktualizacją moda. Kto nie chciałby poszukać czegoś wartościowego w zonie, oskurować kilka spotkanych akurat mutantów, a wieczorem chlapnąć coś głębszego ze swoją wierną ekipą przy ognisku? Żaden, znaczy każdy by chciał, czyli żaden by nie chciał. Ech, poportalsiło mi się coś. No, wiecie, o co chodzi. Jeśli kiedykolwiek system otrzymywania obrażeń w Stalkerze wydawał wam się płaski, to ten addon powinien was zainteresować. Po instalacji zmieniają się reguły gry. Teraz możecie oberwać w którąś z konkretnych części ciała. I tak na przykład, jeśli paski wytrzymałości rąk zejdą do zera, upuścicie broń i lub nie będziecie mogli korzystać z niczego poza nożem lub pistoletem. Jeśli dostaniecie w nogi, koniec z bieganiem, a prędkość poruszania drastycznie spadnie.
Nasuwa mi to skojarzenie z fragmentem pewnej kabaretowej piosenki, której fragment po małej przeróbce brzmiałby w ten sposób. Leży Anton, leży i wije się w bólach. Od jutra na spacer, no to już o kulach. Twardy bruk, a jeszcze ludzi coraz więcej. Anton się ogania, wszak ma jeszcze ręce. Ale wracając do tematu, parę kulek w głowę czy tors to zawsze śmierć. Wyleczyć można się lekami lub długim snem w bezpiecznym miejscu. Nie jest to system, który działa idealnie, ale jako namiastka czegoś więcej sprawdza się całkiem nieźle. Przed skorzystaniem z dodatku warto poczytać instrukcję, żeby uniknąć problemów. I tak dotarliśmy do końca tego krótkiego zestawienia. Z jednej strony nie ma tu nic niespodziewanego, a z drugiej jest zaskakująco dużo ludzi, którzy grają w waniliowe Anomaly, nie wiedząc, ile tracą. A może wiedzą, ale nie potrafią poradzić sobie z instalacją tych dodatków. Jeśli tak, to przychodzimy z pomocą. I to podwójnie. Zajrzyjcie do linków w opisie. W wersji tekstowej tego materiału są krótkie instrukcje instalacji, dzięki którym poradzicie sobie bez problemu. A jeśli nie chce Wam się bawić w szukanie, to możecie skorzystać z paczek addonów. Jednak to już jest temat na osobny materiał. Taki, który pojawi się kiedyś.